Magazyn reporterów Meloradia Mrągowo.
Justyna Malinowska, zapraszam. Zapadła kontrowersyjna decyzja. Polska Akademia Nauk chce likwidacji stacji badawczej w Kosewie. To jedna z ciekawszych atrakcji w województwie. Na terenie stacji badawczej Instytutu Parazytologii Polskiej Akademii Nauk znajduje się ponad czterysta jeleniowatych. Są to między innymi daniele, jelenie, sarny. Nie wiadomo, jaki będzie dalszy los zwierząt, mówi Marek Bogdaszewski, kierownik stacji badawczej Instytutu Parazytologii w Kosewie. Ta stacja jest znana mieszkańcom Mrągowa, mieszkańcom powiatu mrągowskiego, a także i wielu turystom, którzy przyjeżdżają do nas z całej Polski. No i teraz ma zakończyć swoją działalność. To był ostatni sezon, kolejnego ma nie być. Skąd w ogóle taka decyzja Polskiej Akademii Nauk? Jak pan myśli?
No, decyzja jest dosyć zaskakująca, ponieważ, tak jak pani powiedziała, stacja ma tu ugruntowaną pozycję i oprócz badań naukowych, które są podstawowym naszym zadaniem, działalność upowszechnieniowa, czy taka edukacyjna, turystyczna, jakbyśmy to nazwali, zawsze była znaczącą częścią naszej działalności. Dlaczego zaskakująca? Otóż do tej pory, przynajmniej do końca ubiegłego roku, przy, przyjęta była koncepcja, iż z, nastąpi zmiana przyporządkowania organizacyjnego naszej placówki, czyli z Instytutu Parazytologii zostanie przeniesiona do Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. Dyrektor tego instytutu już w zeszłym roku złożył stosowny wniosek. O ile mi wiadomo, do dziś nie uzyskał żadnej odpowiedzi na swój wniosek. Po nowym roku nastąpiła zmiana władz Polskiej Akademii Nauk i nowe władze podeszły do sprawy całkowicie odmiennie, mianowicie zupełnie nie widzą potrzeby prowadzenia ani badań naukowych, ani, ani tych pozostałych zakresów naszej działalności. Idą w kierunku całkowitej komercjalizacji majątku. O jakim majątku tu mówimy? Stacja w Kosewie to jest około sześćset hektarów gruntów położonych między Kosewem a Mikołajkami i do tego jeszcze sto hektarów atrakcyjnego jeziora Puc położonego w Kosewie. I tu chyba cały problem na tym polega.
Po zainteresowaniu mediów Polska Akademia Nauk opublikowała oświadczenie, w którym tłumaczy zaistniałą sytuację. Ma pan to oświadczenie przed sobą, mógłby pan przytoczyć?
No tu rzeczywiście warto to skomentować, ponieważ <clears throat> to, to oświadczenie, które można przeczytać na stronie internetowej Polskiej Akademii Nauk, no jest takim zlepkiem informacji częściowo prawdziwych, a częściowo już zupełnie nieprawdziwych i może odnosząc się do, do kolejnych części tego oświadczenia. Rzeczywiście likwidacja Instytutu Parazytologii następuje w drodze decyzji prezesa. I tutaj absolutnie do samej decyzji o likwidacji Instytutu nie mamy żadnych uwag. Prezes jak najbardziej mógł taką decyzję podjąć. Natomiast W oświadczeniu tym Akademia powołuje się na decyzję prezesa w sprawie powołania komisji do spraw ustalenia szczegółowych warunków likwidacji. I taka komisja była powołana w sierpniu ubiegłego roku. Swoje opracowanie przedłożyła prezesowi na początku września ubiegłego roku i pominięto w tym oświadczeniu bardzo ważną rzecz, mianowicie w protokole końcowym działań tej komisji komisja podnosi, iż najsensowniejszym rozwiązaniem w stosunku do naszej stacji, czyli stacji badawczej w Kosewie, jest włączenie jej w strukturę Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności w Olsztynie. Czyli mamy tu do, do czynienia z sytuacją, gdzie niby się powołuje Akademia na tą decyzję, ale nie wyjaśnia, jakie były konkluzje z niej wynikające. Warto też zauważyć, że na etapie prac komisji, która w zeszłym roku, jak mówię, działała, w żadnym wypadku nie dochodziło do zainteresowania naszą placówką ze strony Ogrodu Botanicznego Polskiej Akademii Nauk w Powsinie. Powsin to jest Warszawa. Teraz po nowym roku nagle okazuje się, że Ogród Botaniczny w Powsinie jest strasznie zainteresowany powiększeniem swojego obszaru o te sześćset hektarów gruntów na Mazurach. No, brzmi to co najmniej mało wiarygodnie.
Co się z tym wiąże? Zapadła jakaś decyzja na górze. Z czym to się zwiąże dla pana, kierownika, no i dla tych zwierząt, dla całej stacji badawczej?
Zgodnie z decyzją prezesa Polskiej Akademii Nauk likwidacja Instytutu naszego ma zostać zakończona wraz z końcem bieżącego roku. W tym czasie zostaną rozwiązane umowy o pracę ze wszystkimi pracownikami, a także mają być zlikwidowane wszystkie stada zwierząt, które są utrzymywane w naszej stacji. To jest w tej chwili powiedzmy około czterystu pięćdziesięciu co najmniej zwierząt z trzech gatunków, czyli jeleń szlachetny, jeleń wschodni i daniel zwyczajny. Państwo na pewno, którzy zwiedzali naszą stację, mieli okazję zapoznać się z tymi zwierzętami, ponieważ pewna część stacji, od, tak jak pani powiedziała wcześniej, od dwudziestu pięciu lat jest udostępniana do zwiedzania. Skąd się wzięło to zamieszanie? Otóż na polecenie kierownictwa Akademii na naszej stronie internetowej zostało umieszczone ogłoszenie o sprzedaży czy wyzbyciu się wręcz wszystkich zwierząt. I dalej wracając do tego oświadczenia, które możemy na stronie Polskiej Akademii Nauk znaleźć, warto zauważyć, że teraz mówi się o tym, że nowy zarządca obecnej stacji zamierza utrzymać część stada. No, nie jest to żadne precyzyjne określenie, jaka to jest część. Z wcześniejszej korespondencji z kanclerzem Polskiej Akademii Nauk wynikało, że w ocenie władz optymalną liczebnością stada byłoby pięćdziesiąt sztuk.
Ile jest teraz? Ponad czterysta.
No, między czterysta a pięćset, bo dokładną liczbę będziemy znać na jesieni, jak wrócą zwierzęta na zagrody zimowe, bo w tej chwili jeszcze korzystając z pogody są na zagrodach leśnych.
Na czym polega różnica strony formalnej? Otóż gdyby stacja została włączona w strukturę Instytutu Olsztyńskiego, który ma osobowość prawną, jest to jeden z najlepszych w Polsce instytutów w tej dziedzinie i też stabilny finansowo. Kierownictwo Akademii w zasadzie nie miałoby możliwości zbywania tych gruntów, ponieważ one byłyby już w strukturze Instytutu. Natomiast Ogród Botaniczny w Powsinie jest jednostką pomocniczą Polskiej Akademii Nauk, nie ma osobowości prawnej i jego funkcjonowanie jest całkowicie uzależnione od kierownictwa Akademii. Czyli w zasadzie włączenie tego majątku w strukturę ogrodu botanicznego będzie tylko takim, powiedzmy, księgowym przeniesieniem tego majątku bez żadnych możliwości jego utrzymania. Oczywiście, że w, w sytuacji, kiedy ta sytu- to zrobiło się tak trochę medialnie niewygodne z punktu widzenia Akademii, no próbuje się to jakoś tak, powiedzmy, zaciemniać tą sytuację. Teraz mowa jest, że, że tylko nadwyżka stada będzie zbywana, no ale jeżeli równocześnie jest ogłoszenie, że jest do dyspozycji czterysta zwierząt, no to ta nadwyżka jest praktycznie stanowi osiemdziesiąt procent obecnej liczebności. I dalej i najbardziej bulwersujący jest koniec, koniec tego oświadczenia, ponieważ ja tu sobie pozwolę przytoczyć. Powyższe działania P A N są podejmowane bez uszczerbku dla rozwoju nauki, ponieważ obecnie na terenie stacji nie są prowadzone żadne prace badawcze w zakresie szeroko rozumianej parazytologii, a także dotyczące biologii, ekologii jeleniowatych oraz możliwości utrzymywania ich w hodowli. No to jest po prostu nieprawda. Nasza stacja cały czas prowadzi pracę naukową, niezależnie od tego, że nie mamy żadnego finansowania ze strony Akademii. Najlepszym dowodem jest, że w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ukazało się kolejnych pięć publikacji naukowych, w których jesteśmy współautorami. Prowadzimy od wiosny nowy temat właśnie wspólnie z tym Instytutem Rozrodu Zwierząt z Olsztyna dotyczący badań zmiennych, zmienności sezonowej mikrobiomu jeleniowatych. To jest bardzo ciekawy temat i mało rozpoznany, a niezależnie od tego prowadzimy nasze tematy, które prowadziliśmy wcześniej, czyli badania dotyczące behawioru jeleniowatych, a także badanie różnych, wpływu różnych czynników na rozwój poroża.
Likwidacja zwierząt brzmi to bardzo kontrowersyjnie, to wręcz bulwersujące, co pan powiedział, ale co się kryje pod tym hasłem?
Mowa jest o jakichś tam bliżej nieokreślonych przeniesieniach. Natomiast, proszę Państwa, no jeżeli mamy w ciągu trzech miesięcy, no najdalej czterech, bo tyle zostało do końca roku, pozbyć się zwierząt, no to niestety to odpowiedź na to pytanie jest chyba jednoznaczna.
Nie jest możliwe, nie jest możliwe pozbycie się, zresztą w legalny sposób, bo tu, tu jeszcze inne problemy takie formalne na to się nakładają. Więc nie wiem, co kierownictwo Akademii miało na myśli. My zamieściliśmy ogłoszenie dokładnie w takiej formie, w jakiej dostaliśmy tekst do zamieszczenia. Ani kropki nie zmienialiśmy w tym ogłoszeniu.
Jakie były początki stacji? Jest pan z nią związany od tego początku?
Prawie, prawie. Ja nadzór w różnej formie nad stacją w, w Kosewie sprawuję od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, więc już prawie trzydzieści pięć lat. Natomiast jaka jest geneza, jaka była geneza powstania stacji? Wcześniej, w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i początku osiemdziesiątych pewne doświadczenia dotyczące jeleniowatych prowadzono w Popielnie. Profesor Jaczewski był inicjatorem takich badań w naszym kraju i doktor Krzywiński, który był jego jakby prawą ręką w tym czasie. Niestety w Popielnie sytuacja była o tyle trudna, że tam jest niewielka powierzchnia, było trochę niedużych zagród, więc trudno było mówić o prowadzeniu badań na szerszą skalę, szczególnie że chodziło raczej o rozpoznanie możliwości prowadzenia hodowli na większą skalę, a nie tylko pojedynczych osobników, czyli nie, nie takie zagrody jak w ogrodach zoologicznych, tylko takie powiedzmy już wielkostadne. Tego typu hodowla rozwinęła się na świecie, szczególnie na Nowej Zelandii i w Australii w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i stąd w Polsce powstał zamysł, żeby spróbować w naszych warunkach to zrobić. W tym czasie istniał już zakład doświadczalny Polskiej Akademii Nauk w Baranowie, ponieważ ten zakład dysponował dużą powierzchnią, wtedy miał trzy tysiące dwieście hektarów, więc to naprawdę była spora, spora, spory obszar. Był atrakcyjny i dogodny do prowadzenia tego typu hodowli teren właśnie w Kosewie i w osiemdziesiątym czwartym roku rozpoczęto budowę ogrodzeń. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym zasiedlono stację pierwszymi zwierzętami. Później nastąpiły zmiany organizacyjne. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku stacja została wyłączona ze struktury Zakładu Doświadczalnego w Baranowie i włączona w strukturę Instytutu Parazytologii Polskiej Akademii Nauk w Warszawie.
Ilu turystów, gości odwiedza co roku stację?
Oczywiście to, to się zmienia. Zmienia się, no bo już nie będę tutaj może odnosił się do roku tego pandemicznego, gdzie z oczywistych powodów ta frekwencja była mniejsza. Natomiast tak średnio, w zależności od sezonu, odwiedzało nas od czterech do ośmiu tysięcy osób.
Jak pan myśli, czy od tej decyzji właśnie Polskiej Akademii Nauk można się odwołać?
Znaczy formalnie to nie bardzo, natomiast y, można wpływać na y, kierownictwo Akademii, żeby jednak przemyślało, czy ta decyzja jest najszczęśliwsza. Polska Akademia Nauk ma dosyć innych kłopotów, że tak powiem, <laughs> wynikających z wieloletnich zaszłości i nie sądzę, żeby akurat Moim zdaniem zdecydowanie niemerytoryczna i pochopna decyzja dotycząca naszej stacji była Akademii w tej chwili najbardziej potrzebna.
Dlaczego ważne jest, żeby to miejsce funkcjonowało dalej?
Nasza stacja jest jedyną w Polsce placówką, która zajmuje się badaniami szeroko rozumianymi, badaniami dotyczącymi jeleniowatych. I tutaj wspomnę o bardzo różnych aspektach tych badań. Wspomniałem już o, o badaniach dotyczących behawioru. To jest w sumie mało znana grupa zwierząt. W potocznym takim rozumieniu mało kto odróżnia sarnę od jelenia i to tak się spotykamy na co dzień, oprowadzając naszych gości, że większość ludzi uważa, że sarna to jest żona jelenia i no, tutaj niestety mimo tych dwudziestu pięciu lat pracy cały czas widzimy, że jest dużo do zrobienia, jeśli chodzi o tę edukację. Ale mówiąc już poważnie, wspomniałem o porożu. Jest to bardzo ciekawa część badań, ponieważ poroże jest to jedyna w świecie ssaków tkanka, która ulega samorzutnej corocznej regeneracji. Rozpoznanie mechanizmów, które regulują wzrost poroża, to jest ogromna szansa w medycynie regeneracyjnej, także dotyczącej medycyny ludzkiej, ponieważ wzrost poroża uwarunkowany jest obecnością komórek macierzystych, a jak wiadomo, komórki macierzyste są to komórki jeszcze niezróżnicowane, które mogą, ich dalszy rozwój może pójść w dowolnym kierunku, mówiąc tak najprościej. Więc rozpoznanie tego, tego procesu jest bardzo istotne, szczególnie, że wzrost poroża jest to niezwykle szybkie zjawisko. Jelenia to jest dwa do trzech centymetrów dziennie, więc jeżeli sobie wyobrazimy, jaki potencjał tkwi od strony właśnie medycyny regeneracyjnej tej tkance, to naprawdę warto w tym kierunku badania prowadzić.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim gościem był doktor inżynier Marek Bogdaszewski, kierownik Stacji Badawczej Instytutu Parazytologii Polskiej Akademii Nauk w Kosewie. Stacja funkcjonuje jako placówka naukowo-badawcza. Właśnie zakończyła dwudziesty piąty i jednocześnie ostatni sezon turystyczny.
Autopromocja.